Siemaneczko wszystkim, ja jestem Brouli, a jest to kolejny odcinek Zagrajmy w The Elder Scrolls 4 Oblivion. Tak, teraz odcinek może być dłuższy, z tego powodu, że tym razem mam stoper. Wcześniejszy odcinek musiałem zakończyć szybko, z tego powodu, że tego stopera nie miałem i tak naprawdę nie wiedziałem, ile nagrywam. Okej, wybaczcie mi, jeżeli będę dmuchał w mikrofon. Może jeżeli teraz popełnię ten błąd, to potem już tego błędu nie będzie, ponieważ nie wiem, w jakiej odległości ma mieć ten mikrofon od mojego ryja. Ale cóż. Dobra, idziemy na kolejne zadanie. Przywódcy wszystkich lokalnych domów cechowych w Cyrodiil. Muszę się udać na Uniwersytet Wiedzy Tajemnej, gdzie Raminus Polus udzieli mi dalszych wskazówek. Świetnie, czyli mamy wszystkie rekomendacje. No i będziemy mogli pogadać teraz z tym Polusem, Ramusem Polusem, który udzieli mi dalszych wskazówek. Czyli za chwileczkę będziemy mogli tak naprawdę zaklinać przedmioty. Ja się nie mogę już doczekać.
Hello there.
O!
Hello, associate. It seems you've obtained the final I have received recommendations from all the local guild halls in Cyrodiil. You've done well for as a full-fledged member of the Mages Guild. I now also take a moment and try it on.
O, fajnie. Dobra, tylko mi szata nie jest potrzebna. Jak wiecie, gram skrytobójcą, takim jakby. Więc z tej szaty nie skorzystam. Premia siła woli. Ue, jeszcze badziewnie wygląda. Wolę moją zbrojkę, okej. I wygląda to zacnie. Przydałby się jeszcze elficki hełm. No niestety będzie ciężko go zdobyć. Tutaj jeszcze nie naprawię sobie ekwipunku, trudno. I cóż ja mam teraz zrobić, bo nie wiem. Aha, ja już jestem w tej... Uczniem. Tak, jestem uczniem.
We come to the real work. You have, no doubt, seen some of the worst the Guild has to offer. What I hope you will now see is that while the Guild can be disjointed and misused, now you have an opportunity to engage.
Okej.
Before you can begin work, every mage carries a staff. It is crafted and enchanted by the Guild, and the wood used for staves comes from a grove to the northeast of the Imperial. Several mages tend to the grove and should be able to assist you. Speak with either Zarasha or Illette when you arrive.
Okej, chociaż nie wiem dokładnie, o co mu chodziło.
You shall have a
Kostur, muszę odnaleźć sad przy źródlanej jaskini na północny wschód od cesarskiego miasta, aby zdobyć drewno na mój kostur maga. Okej, tu mamy tą źródlaną jaskinię, do której się teraz udamy.
true mage.
Będzie bliżej chyba z tej pieczary. Okej.
Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, naprawdę. To jest naprawdę bardzo ważne dla mnie. Jakość audio jest najważniejsza według mnie. Bo jak wiadomo, jeżeli jakość audio jest do dupy, no to potem cały materiał jest tak naprawdę do dupy. Myślałem, że coś mnie goni. Okej. Coś tam jeszcze jest, tam jest jakaś ruina. Widać to na minimapie, ale na razie do niej nie pójdziemy. O kurde, to jest naprawdę kawał drogi. Okej, no dobra, trudno. Tam widzimy już cesarskie miasto, które wydaje się naprawdę blisko. Tu. Wiecie co, wyciągniemy sobie lepiej łuk. O kurde, 5 strzał tylko mam. To są chyba stalowe strzały, czy srebrne. No cóż, jeżeli mi się skończą, no to trudno, będę musiał sobie potem kupić. A jakoś szkoda mi kasy na strzały. Chociaż i tak te pieniądze, które mam, w ogóle z nich tak jakby, w ogóle te pieniądze, nie, tych pieniędzy nie tracę. Więc tak naprawdę trzeba w coś zainwestować. A i nie trafiłem. Dostał! O kurde, ale nie tą strzałą, poczekajcie. To nie, to. Dawaj tą strzałę! Oh fuck! No nie mówcie, że zgubiłem tą zajebistą strzałę. No jasny chuj. Ech. No dobra, trudno ludzie. Stało się. Stalowa strzała, tak. Stalowa strzała zadaje tyle samo, co srebrna strzała. No dobra, trudno. Szklany łuk. Okej, dobra, lecimy. Tam pójdziemy sobie kiedy indziej. Chociaż tak naprawdę po tych ruinach chcę sobie pochodzić. Po tych ruinach, kryptach. Z tego powodu, że ja naprawdę chcę wbić jak największy poziom. Dlatego pozwólcie, że... Czekajcie, ja źle poszedłem. A nie dobrze. Muszę porozmawiać z Elettą albo Zachraszą. Czy to są wrogowie? Czy to są wrogowie? A, to jest wróg, dobra. Oh fuck!
Chodź tu! Nawet ci zombie nie pomógł. Ha, ha, ha. Co ty miałeś? Wow! Filcowa koszula od pęc... Coś tam ostrzy. Odporność na zwykłą broń. Bierzemy. No i te duperele, tego nie bierzemy akurat. O kurde, ona nie żyje. Oh no. Przykro mi, ale niestety takie jest życie. Dobra. Odpalimy sobie oczywiście pochodnie, żebyście lepiej widzieli. Tak samo ja. Żebym lepiej widział. Tylko gdzie taką pochodnię? O, mam, okej. No i możemy lecieć. Tu jest sporo magów chyba. O, tu widzę kolejnego delikwenta. Potraktuję go łukiem. Jeszcze przeżył. No co za gnojek. Dobra, leżysz. Tam widzę kolejnego. No chodź. Pokażę, na co mnie stać. Ale nie jeden raz. Dalej ci ten przygłupi... No kurde, jeżeli byś się tak leczył, to ja ci tego nie daruję. O, ale dostał w ryj na koniec. Haha. Dobra, koleś ma fajną szatę chyba. Tarcza 12 na siebie bierzemy. Trucizna nie bierzemy. Tego też nie bierzemy. Okej. Więc teraz pójdziemy sobie do tamtego maga. Ponieważ on ma strzały. Elficka buława, ładna. Ale nie bierzemy. W sumie nie wiem, po co mi też te strzały, znaczy po co mi te mikstury czarodzieja, skoro ja nie korzystam w ogóle z żadnej magii. No ty gnojuwo, jak mnie zauważyłaś? Tak, nawet ci nikt nie pomógł. Haha. Co to jest? Krasnoludzka buława. Nie bierzemy tego, to nam się w ogóle nie przyda. Ale czy musimy iść tędy? Dzielnica nabrzeżna. Nie, tędy nie pójdziemy, ponieważ tak naprawdę jest to wyjście. A my wyjść nie chcemy. Musimy się cofnąć. A raczej wrócić. Cofnąć. Co my tutaj mamy? Hajsik. A nie, to jest odważnik, sorry. Podgało mi się. Czyli to jest jedyne wejście, na to wygląda.
Dobra. Tylko się nie utop. Okej, udało się tutaj gdzieś dopłynąć. Ale my tutaj tak naprawdę... Oh, fuck. Czekajcie, bo sprawa nie zrobiła się zbyt ciekawa. Poczekajcie, ludzie, bo teraz nie wiem, jak ja mam stąd wyjść. No wyłaź! Ale do dupy się... Oh, fuck. Aha, i teraz... I teraz jak ja mam niby stąd wyjść? Stąd... A. No jasny... Jestem w dupie, tak jakby. No nie wierzę. Czy tutaj byliśmy? No tak, byliśmy tutaj. Wiesz co? Chyba wychodzi na to, że muszę... Poczekajcie, zobaczymy, upewnimy się, czy na pewno tutaj niczego nie ma. Nie, niczego nie ma. Okej. Więc możemy już tak naprawdę stąd wyjść. Okej. No i pójdziemy na te nadbrzeże. Tam, gdzie był potrzebny ten klucz. No i zobaczymy, czy naprawdę musimy iść w tamtą stronę. Bo wątpię, że musimy po prostu stąd wyjść. Chociaż się za chwilkę o tym przekonamy. Ty, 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 ty. O fuck!
What have we here? Another plaything?
Co my tu mamy? Kolejna zabawka?
You'll dance for me, little one.
Tak, zatańczę dla ciebie! Leżysz! Kurde, ile ich jest? Ona ma szklaną buławę? Czy mi się wydaje? Nie, wydawało mi się. Okej, użyjemy łuku.
No co, taka byłaś mądra? O fuck! Wiecie co, zapiszę sobie grę. Nie! Ale fuks. Co za głupi gnój. No jeszcze się uleczył, ale świnia. Dobra, chciałeś walki wręcz, okej. Będziesz miał swoją walkę wręcz. Też tak umiem. Udało mi się odeprzeć atak nekromantów, którzy zastawili na mnie pułapkę. Muszę zdobyć drewno na kostur i wrócić do Raminusa Polusa, aby powiedzieć mu, co zaszło. Okej. Stalowa strzała. Okej. Tu mamy kolejnego delikwenta. I teraz pójdziemy do tej, z którą mogliśmy zagadać. Tylko gdzie ona jest? Okej, tutaj ją mamy. Srebrny sztylet, 10 sztuk złota. Same duperele. Udało mi się znaleźć Elettę. Okazuje się, że jest martwa. No trudno. Zobaczymy, co jest tutaj. Kamienna skrzynia. Niedokończony kostur. Okej, czyli to jest ten kostur chyba, który musieliśmy zdobyć. No i musimy wrócić do miasta. A raczej do tego uniwersytetu. Dokładnie.
Ah, you must be the Arcane University's newest.
Wydaje mi się, że za chwilkę będziemy mogli sobie zaklinać przedmioty. Tylko musimy iść chyba tutaj. Oj! Nie, w dobrym kierunku poszliśmy. Tak ludzie.
Hi there.
Dokładnie będziemy mogli za chwileczkę te przedmioty zaklinać.
But please be brief. I have.
Kwatera magów, okej. I dokładnie tutaj będziemy mogli zaklinać przedmioty. Chyba. Chyba. Czekajcie. Chyba jednak nie. A może jednak?
Greetings to you.
No jednak nie, ludzie. Okej, no cóż.
What? Eletta and Zara. They've never been so bold before now. Always hiding in the shadows. I'll need to speak to the council about this. Thank you for relaying the information. Delmar at the Kiranasium can help you with the staff.
You do not yet...
Czyli muszę iść do kolejnego ziomka, aby naprawił dla mnie kostur.
You shall have a true mage's...
Chociaż nie wiem, czy jeszcze wykonywanie zadań dla Gildii Magów się opłaca.
What is it, sir?
Good morning.
Ponieważ tak naprawdę zdobywam teraz niepotrzebne przedmioty. I chyba teraz u niego będziemy mogli zaklinać przedmioty. Chyba jednak tak. Tak, ludzie!
Hail.
Tutaj możemy zaklinać przedmioty. Joj! Pięknie.
Martina Floria, Master Enchanter for... Always keep your magical equipment charged.
Zaklinanie. Łup płomieni. Naładuj przedmiot, płacąc 1200 sztuk złota. Ha. Nie, na razie nie.
Delmar handles all staff enchantments. You'll need...
Aha, Delmar, okej.
Take care.
Ten koleś pewnie jest na górze. I śpi. Fuck, poczekajcie. Spróbuję sobie zakląć przedmioty. Bęk. Kamień duszy. Wiecie co? Te kamienie duszy, które mam, są do dupy. A może gdybym wziął... Nie, dziękuję. Tak, wychodzi na to, że... Poczekajcie. Spróbujemy jeszcze raz. No wychodzi na to jednak, że ten kamień duszy będziemy musieli sobie kupić. A ja kupię sobie taki dosyć dobry kamień duszy, aby mieć jak najwięcej ładunków. Wiecie, żebym nie musiał co chwilę, kurde, jego mać. Abym nie musiał co chwilę przychodzić tutaj i żebym nie musiał co chwilę ładować mojego miecza na przykład. Chociaż muszę sobie też naładować łuk. Okej, Delmar, fajny płaszcz masz. Tak na marginesie.
Welcome to the Cairo. Ah, yes. This is a big step for you, friend. Now you'll need to decide what sort of staff you're looking for.
Tak.
Enchanting staves can be a tricky business. Only certain spells will be truly useful to you. Let's start with the school. Which appeals most to you?
Zniszczenia!
Very well. You have three choices for what type of damage you'd like it.
Błyskawica!
Your staff will let you wield the power of lightning.
Right. I'll get to work.
Okej, muszę wpadnąć jutro. Tak też właśnie zrobimy. Poczekamy sobie 24 godziny. No i mój kostur powinien być już gotowy. Poczekamy sobie troszkę dłużej, do 10, aby po prostu ten koleś wstał z tego łóżka. Albo nie, dobra, poczekamy sobie te 24 godziny. Po prostu nie będziemy musieli tego kolesia szukać. 3, 2, 1. Bang. Aha, dobra, jednak gdzieś poszedł. Także przeszukam jego rzeczy. Ej, ten koleś nic nie ma, więc... Łetam.
Greetings, Dunmer.
Czekajcie, który mamy level w ogóle, poziom? 13. Słabiutko, naprawdę, słabiutko, słabiutko.
Welcome to the Yes, it's all finished. It's in that cupboard back.
No kurde, znów gdzieś mam łazić po ten kostur. Czekajcie, czy on mi w ogóle ten kostur dał? No nie dał mi. Kurde, tak to jest, kiedy nie przeczytałem jego tej rozmowy. Fuck. Gdzie mój kostur, złodzieju? Kurde, jakieś łzy muszę zdobyć, o których nawet nie wiedziałem. Poczekajcie, pogadamy z tym kolesiem jeszcze raz.
Yes?
No chodź.
Good day.
No jaki noob.
Good day.
Wiecie co, podczas oglądania tego filmiku będę musiał zerknąć jeszcze raz, gdzie ten kostur się znajduje. Bo tak naprawdę dałem ciała.
A pleasure to speak. Be seeing you.
Tutaj jest! Okej. Jakieś pierdoły. Ale tak naprawdę nie wiem, czy ten kostur mnie interesuje. Dodaj przedmiot. Ja chcę od porażeń, obrażenia. Fuck. Obrażenie od ognia, to mi się w ogóle nie opłaca. Kompletnie. Więc sobie to po prostu zostawimy. Okej.
No i cóż, co możemy teraz zrobić? Teraz możemy naprawić ekwipunek. Okej. Nie mogę się doczekać, kiedy będę czeladnikiem w naprawianiu ekwipunku, ponieważ wtedy będę mógł naprawiać magiczny ekwipunek, co jest bardzo przydatne. No cóż, udamy się jeszcze do cesarskiego miasta, aby sprzedać rupiecie, które mamy. Te płaszcze i te inne duperele oraz naprawić ekwipunek magiczny, czyli na przykład nasz hełm. Go na przykład naprawić nie możemy. Niestety. Czy jest Delman?
Greetings to you.
Fajny kostur koleś ma. Ale niestety, niestety mu go nie podpierdzielę. Najlepsza obrona. Zobaczymy, co to za obrona.
The best. Have a look around. You won't find better prices in all Tamriel.
Aha, tobie nie mogę jednak sprzedać moich magicznych... Znaczy, tych szat.
I can fix what.
Trudno. Okej. A pokaż mi, co ty masz.
Have a look around. You won't find better prices in all Tamriel.
Chociaż... Okej.
Tell your friends.
W ogóle ile mam jeszcze miejsca w ekwipunku? Sporo.
You too.
What do you want?
Naprawdę sporo.
Have a look around. You won't find better prices in all Tamriel.
Krasnoludzka tarcza. Kurde, czy nikt nie ma elfickiego hełmu?
Goodbye.
To by mi się naprawdę przydało. I bym był z tego dumny.
Morning.
Dobra. Może u ciebie będę mógł sprzedać te szaty. Kto wie?
Good day.
Good day.
Only quality goods for sale here. What can I interest you in?
Tak, mogę. Pięknie. Okej. Coś jeszcze? Czekajcie, bo nie wiem. Tak, to mu sprzedamy. No i mamy w pizdu dużo kasy. Okej.
Up.
Interesy z tobą to czysta przyjemność.
You too.
Z tobą, karzełku, też. Dobra, wykonamy sobie kolejną misję.
Aha, dobra, już wiem, o co chodzi. Dobra. Po prostu gadałem z pewnym kotem, nie wiem, czy to było podczas odcinka.
Greetings to you.
No i powiedział mu, że za każdy kryształ... To był kryształ? Tak, że za każdy kryształ, który mu przyniosę, zapłaci mi niezłą sumkę. Więc tak naprawdę to nie jest zadanie.
Greetings to you.
Tak jakby. No i cóż, co możemy teraz zrobić? Dobra, czyli wychodzi na to, że zadania w Gildii Magów zostały wykonane. No cóż, pozostał nam tylko wątek główny oraz zadania poboczne. Ja się skupię jeszcze na zadaniach pobocznych. No i jeszcze pochodzę po tych kryptach, ruinach itp.
You have my ear, citizen.
itd. Dobra. Cóż mam teraz zrobić? Nie wiem, od czego zacząć tak naprawdę. Jestem w swoim nowym domu. Aha. Kurde, tych zadań troszkę mamy. A to jest wątek główny już. To raczej to na razie pominiemy. Szukając gildii złodziei. Naprawdę nie wiem, czy się... Czy mam wykonywać zadania dla gildii złodziei? Mam naprawdę mieszane uczucia co do tego. A może jednak? No nic. Dobra ludzie, naprawdę po prostu zakończę ten odcinek, ponieważ tak naprawdę nie wiem, cóż mam teraz zrobić. No i cóż ludzie, subskrybujcie, oceniajcie, komentujcie mój kanał. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zagrajmy w The Elder Scrolls 4 Oblivion. Trzymajcie się ludzie. Cześć!